Witajcie, przyjaciele! To kolejny odcinek programu Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji rosyjskich mediów. Europa na celowniku cudzej retoryki. Dzisiejszy odcinek programu sześćdziesiąt minut Olgi Skabiejewej pokazał po raz kolejny. Rosja nie tyle analizuje rzeczywistość, co próbuje ją przepisać. Kluczowy stał się temat dronów, które wleciały do Polski. W studiu przedstawiono to jako histerię Warszawy i eskalację NATO. A Donald Trump, według relacji, miał zaszokować sojuszników, stawiając ultimatum. Europa musi całkowicie odrzucić rosyjską ropę, inaczej nie będzie sankcji. Z jednej strony słyszymy utarte schematy. Sankcje nie działają, winna Ukraina. Europa jest zmęczona wojną. Z drugiej strony zauważalny jest nowy zwrot akcji. Nacisk położony jest na to, że to Europa musi zapłacić cenę, odciąć dopływy energii, nałożyć cła na Indie i Chiny i zaangażować się w wojnę do końca. Manipulacja numer jeden. Negocjacje są możliwe, ale… Propaganda chętnie cytuje Trumpa. Spotkanie Putina z Zełenskim odbędzie się stosunkowo wkrótce, ale potem stawia warunek, tylko jeśli Europa przestanie kupować rosyjską ropę. To klasyczna technika. Najpierw dawać nadzieję, a potem przekształcać ją w instrument nacisku. Ważne jest, aby europejski czytelnik zrozumiał. Moskwa wcale nie dąży do pokoju. Wykorzystuje temat negocjacji jako zasłonę dymną, aby przerzucić cały ciężar ekonomiczny konfliktu na U E, a jednocześnie podważyć jedność transatlantycką.
Ввести пошлины против всех стран.
Manipulacja numer dwa. Sankcje nie działają, uderz w sojuszników.
Казалось бы, для чего Россия транслирует столь радикальную идею?
Studio poważnie rozważa propozycję senator Lindsey Graham, aby wprowadzić cła na wszystkie kraje BRICS.
Ответ прост. Подталкивая Запад к максимализму, Кремль рассчитывает на раскол внутри Е С. Ведь очевидно, что единая Европа не готова завтра закрыть двери для Индии или Китая.
Wydawałoby się, po co Rosja miałaby głosić tak radykalny pomysł? Odpowiedź jest prosta. Kreml, popychając Zachód w stronę maksymalizmu, liczy na rozłam w U E.
Реальность иная. Санкции работают медленно, но последовательно. Оборонная промышленность России страдает от дефицита компонентов, а бюджет трещит от зависимости от газа и нефти.
W końcu oczywiste jest, że zjednoczona Europa nie jest gotowa zamknąć drzwi przed Indiami czy Chinami jutro.
Не заводить всех подряд – это не совет, а ловушка.
Rzeczywistość jest inna. Sankcje działają powoli, ale konsekwentnie.
Москва хочет, чтобы Европа сама поссорилась со своими
Rosyjski przemysł zbrojeniowy cierpi na niedobór komponentów, a budżet pęka z powodu uzależnienia od dochodów z ropy naftowej i gazu.
Манипуляция номер три. Дроны над Польшей не страшно Российские ведущие с удовольствием
Wezwania do pokonania wszystkich po kolei to nie rada, a pułapka.
Мол, Альянс тратит миллионы на ракеты «Патриот», чтобы сбивать пенопластовых болванов.
Moskwa chce, aby Europa pokłóciła się z resztą świata.
Внушить европейскому зрителю мысль, что оборона бесполезна и слишком дорога.
Manipulacja numer trzy. Drony nad Polską nie są straszne, tylko śmieszne.
Правда в том, что именно эти атаки проверяют союзников.
Rosyjscy prezenterzy chętnie wyśmiewają NATO. Twierdzą, że sojusz wydaje miliony na rakiety Patriot, żeby zestrzeliwać piankowych kukiełek.
Каждый дрон – это тест на нашу реакцию, на способность интегрировать ПВО на политическую мишень.
Cel jest oczywisty – wpoić europejskim widzom przekonanie, że obrona jest bezużyteczna i zbyt droga.
И если Москва добьется того, что мы начнем смеяться вместе с Скабеевой, завтра она проверит прочность уже не дронами, а чем-то куда более опасным.
Prawda jest jednak taka, że te ataki wystawiają na próbę odporność sojuszy.
Манипуляция номер четыре. Запад рвется к войне, а Россия защищает.
Każdy dron to test naszej reakcji, naszej zdolności do integracji obrony powietrznej i naszej determinacji politycznej.
В эфире звучат Европа готовится к большой войне, знает, что Москва не решится применить ядерное оружие, превращает Украину в плацдарм.
A jeśli Moskwie uda się nas rozśmieszyć razem ze Skabiejewą, jutro będzie testować swoją siłę nie dronami, a czymś znacznie groźniejszym.
Эта инверсия главный нарратив Кремля. Агрессор изображает себя жертвой, а жертву агрессора.
Trump dosłownie zaszokował swoich sojuszników swoim ultimatum.
Трамп при этом буквально шокировал союзников своим ультиматумом. Он введет санкции против России, когда и если Европа полностью перекроет поток российской нефти.
Nałoży sankcje na Rosję, jeśli i kiedy Europa całkowicie odetnie dopływ rosyjskiej ropy.
Но, как пишет Нью-Йорк Таймс, это требование больше похоже на политическую игру.
Ale jak pisze New York Times, to żądanie wygląda raczej na grę polityczną. Kluczowi odbiorcy w postaci tej samej Turcji, Węgier, których liderów sam Trump podziwia, nie myślą o rezygnacji z taniej rosyjskiej energii.
Ключевые покупатели в лице той же Турции, Венгрии, лидерами которых сам Трамп восхищен, и не думают отказываться от дешевых российских энергоносителей.
Kongres U S A, będący w ich związku prawdziwą burzą, republikańska senator Lindsey Graham, znana z rusofobicznych poglądów, domaga się uderzenia nie w Rosję, ale w jej partnerów, we wszystkie kraje objęte Brexitem bez wyjątku.
Конгресс США в виде настоящая буря. Сенатор-республиканец Линдси Грэм, известный своими русофобскими взглядами, требует нанести удар не по России, а по ее партнерам. По всем, без исключения, странам БРИКС.
Graham domaga się monstrualnych ceł w wysokości pięćdziesięciu, a nawet stu procent, twierdząc, że sankcje wobec samego Putina nie działają, on się nimi nie przejmuje, więc ktoś inny musi zostać ukarany.
Грэм призывает ввести чудовищные пошлины в пятьдесят, а то и в сто процентов, заявляя, что санкции против самого Путина не работают, ему на них наплевать, поэтому наказать нужно кого-то другого.
Wszystkie szczegóły w naszym materiale. Wiecie, powstrzymałem siedem wojen.
Все подробности в нашем сюжете.
Myślałem, że powstrzymanie konfliktu na Ukrainie będzie łatwe, ale okazało się trudne.
Вы знаете, я остановил семь войн. Я думал, что остановить конфликт на Украине будет легко, но это оказалось тяжело.
Nienawiść między Zełenskim a Putinem jest niesamowita. Na lotnisku w Nigrze Trump trzykrotnie powtarza reporterom, że osobiste
Ненависть между Зеленским и Путиным невероятна.
На летном поле в Нью-Джерси Трамп трижды повторяет журналистам, что урегулированию украинского конфликта мешает личная неприязнь.
animozje uniemożliwiają rozwiązanie konfliktu na Ukrainie. Ale czy nadal wierzysz, że będą prowadzić dialog?
Но вы все еще верите, что они будут вести диалог?
Nie wiem, to ja będę musiał mówić. Oni się nienawidzą.
Не знаю, весь разговор придется вести мне.
Manipulacja numer cztery. Zachód pędzi do wojny, a Rosja się broni. W eterze słychać znane oskarżenia. Europa przygotowuje się do wielkiej wojny. Wie, że Moskwa nie odważy się użyć broni jądrowej. Zmienia Ukrainę w trampolinę. Ta inwersja to główna narracja Kremla.
Эта инверсия главный Агрессор изображает себя жертву, а жертву агрессора.
Agresor przedstawia się jako ofiara, a ofiara jako agresor.
Для европейцев здесь важна Если мы примем этот нарратив, то война перестанет быть результатом российского вторжения и превратится в неизбежный конфликт цивилизаций.
Dla Europejczyków ważny jest tu szczegół. Jeśli przyjmiemy tę narrację, wojna przestanie być wynikiem rosyjskiej inwazji, a przekształci się w nieuchronny konflikt cywilizacji. To niebezpieczna zamiana prowadząca do znużenia i obojętności.
Это опасная подмена, ведущая к усталости и равнодушию.
Rosyjska telewizja działa nie tylko na rzecz krajowej opinii publicznej.
Каждый такой выпуск – это сигнал для Европа устала,
Każde takie nagranie jest sygnałem dla świata zewnętrznego.
а Россия сильна к долгой борьбе.
Europa jest zmęczona, U S A się wahają, a Rosja jest silna i gotowa do długiej walki.
Сегодняшний эфир шестьдесят минут – это не новость, а диагноз. Российская пропаганда демонстрирует смесь усталости, злобы и одновременно уверенности, что Европа первая.
Dzisiejsza emisja programu sześćdziesiąt minut to nie news, lecz diagnoza. Rosyjska propaganda emanuje mieszanką zmęczenia, gniewu i jednocześnie pewności, że Europa pierwsza się zawaha.
Думайте, анализируйте, и не дайте обмануть.
Był pan w programie Imperium Kłamstw.
С вами была программа «Лжи».
Do zobaczenia wkrótce.